Reklama przed audycją. W październiku i to przez cały miesiąc będę jeździł po Polsce z występami. I uwaga, ogłoszę 4. Zabrze, 5 października, potężna sala na 2000 osób, żeby z całej okolicy, z całego Śląska i okolic można było zjechać w to jedno miejsce, zamiast robić wiele występów. Tam jest wszędzie ciasno i blisko. Państwo sobie trafią. Zabrze, Dom Muzyki i Tańca. Dębica 8 października, Miejski Ośrodek Kultury, Warszawa, Teatr Palladium 18 października. Warszawa szybko się wyprzedaje, więc proszę się za to zabrać od razu. I Gdańsk, czyli Gniazdo Czerwonych Os, a mimo to w Domu Technika NOT 22 października wystąpi pan Cejrowski, Osa Biała, w przeciwieństwie do tych czerwonych. Bilety już do nabycia na Biletyna i kup bilecik.
Studio Dziki Zachód.
Studio Dziki Zachód trwa. My mamy ostatnie kilka minut i kilka tematów. Może niech pan wybierze. Z jednej strony likwidacja takiego środowiska eksperckiego, analitycznego, która zbiegła się z wizytą premiera Indii, pierwszą taką od 45 lat, albo kwestia finansowania poszczególnych partii, czyli PKW.
Nie wiem, czy to kogoś jeszcze to finansowanie partii interesuje, bo mnie już dawno przestało. Mam ustabilizowane stanowisko w tej sprawie. Prawo i Sprawiedliwość oczekuje na decyzję PKW dotyczącą zatwierdzenia sprawozdania finansowego swojej partii. To jest związane z wypłatą subwencji, których ja jestem zadeklarowanym wrogiem od początku. Chcecie się, chłopcy, bawić w działalność patriotyczną, to za darmo. Albo za swoje. Zbierajcie składki, macie miliony poparcia u głosujących, proszę zbierać składki od ludzi, datki na wybory, a nie najpierw opodatkować wszystkich, a potem wypłacać partiom politycznym, wobec których ja na przykład mogę mieć problem bardzo mocny moralny. No, SLD nie wolno popierać, jeżeli jest się rzymskim katolikiem, bo to jest partia, która promuje zabijanie dzieci nienarodzonych i pełne bezhołowie w tym zakresie. No to ja nie życzę sobie, żeby moje pieniądze szły na takie cele. Ktoś chce założyć sobie partię, niech sobie zakłada. Żadnych dotacji dla partii politycznych. W związku z tym byłbym za tym, żeby PiS-owi jednak te pieniądze odebrać legalnie czy nielegalnie, to mnie trochę mniej obchodzi, bo mamy całe nielegalne spektrum spraw, które wykonuje obecna władza. To to będzie pikuś.
No mi się wydaje, że jest potrzeba po prostu zmian przepisów i to w obu, bo teraz mamy też taką narrację PiSu, który mówi, te same zarzuty można o nieprawidłowe finansowanie można postawić kampanii Platformy Obywatelskiej i po kolei.
Nie. Można.
Więc mamy jakąś patologię systemową.
Ale można. Można. To, że oni biorą pieniądze z zagranicy, no w Ameryce to jest jakoś utrudnione. Nie jest całkowicie zakazane. Trzeba ogłosić, wziąłem forsę z zagranicy. I wtedy jest się agentem zagranicznym.
Czyli agent to jest nie dobrze przetłumaczone na polski, jest się czynnikiem zagranicznym w ramach amerykańskiego systemu. Czyli wolno otworzyć think tank moskiewski w Waszyngtonie i zapraszać senatorów. Tylko trzeba otwartym tekstem to robić, że my tu organizujemy za ruskie pieniądze konferencje, na które zapraszamy waszych senatorów, bo mamy jakieś swoje interesy w Waszyngtonie. To takie coś już i tak śmierdzi. Jak to na przykład Chińczycy robią. Już i tak śmierdzi. No ale przynajmniej mniej śmierdzi niż w Polsce, jak oni na tam Campus Polska biorą niemieckie pieniądze.
To prawda. No to tutaj mamy chyba jasność na zakończenie wizyta premiera Indii. No i tutaj jest trochę taka niezrozumiała, co najmniej taki niezrozumiały ruch rządu, zlikwidowanie bardzo dobrego ośrodka. Ja znam analityków, wielokrotnie z nimi rozmawiałam, występowali na konferencjach. No, mamy Indie, najludniejszy kraj, tak naprawdę piąta gospodarka, bardzo mocno rozwijająca się i mamy decyzję rządu, która likwiduje no, jedną z najlepszych instytucji analitycznych. Innej nie ma, bo jest to Ośrodek Studiów Wschodnich, ale tam nie ma...
Ale jakiej? Musi pani...
To się chyba nazywało Ośrodek Badań Azji.
Ośrodek Badań Azji.
Tak, Ośrodek Badań Azji.
Tak.
Kompletnie niezrozumiała decyzja, która osłabia nasze zdolności analityczne i w wymiarze gospodarczym, co jest bardzo, bardzo ważne, ale też politycznym.
Tak. I tutaj Kosiniak-Kamysz robi coś dziwacznego. W czyim to jest interesie? On mówi tam, że no, nasi sojusznicy też robią badania Azji. To nie chodzi o to, kto robi, tylko co mamy po prośbie chodzić do Słowaków albo do Niemców o jakieś analizy? Przecież nie wszystko nam dadzą, bo nie wszystko im będzie wolno dać. Najbardziej tajne analizy strategiczne z ich punktu widzenia pozostaną tajne i Polska się pozbawia oczu w Azji. A co jest w Azji? W Azji są Chiny i wspomniane przez panią Indie i to są gospodarki dwie i kraje, mocarstwa w zasadzie, oba nuklearne, które konkurują ze sobą. No jest bardzo ważne patrzeć, co tam się dzieje i analizować i nawet jeżeli ten ośrodek badań byłby kiepskawy, to decyzją Kosiniaka-Kamysza powinien być poprawiony, żeby był najlepszy na kuli ziemskiej, a nie likwidowany. Pani mówi, że on nie był kiepskawy, tylko był bardzo dobry. Ale mówię, nawet gdyby był kiepskawy, to koniecznie chcemy mieć taki ośrodek badań, żeby na przykład przygotować wizytę tego Modi w Polsce i żeby ktoś podpowiedział Tuskowi, wprawdzie nie musisz, z protokołem dyplomatycznym to się wprost nie kłóci, być na lotnisku, kiedy Modi ląduje, ale proszę cię, bądź, bo możesz i powinieneś, bo to jest najbardziej ludny kraj na świecie, już nie Chiny, tylko Indie.
I przejmuje produkcję tego chińskiego barachła, które wysyłaliśmy im patenty, różne rzeczy. Chińczycy produkują całą masę barachła dla całej reszty świata i nas uzależniają, również finansowo. Ale również pod takim względem, że odkurzacz jest cały chiński, nawet jak jest Siemens na nim napisane. Indie są remedium na to działanie, bo Indie chcą przejąć tę produkcję do siebie. U nich też są tanie paluszki do skręcania śrubek. Chcemy patrzeć na te paluszki i po to nam jest ośrodek badań Azji potrzebny, żeby patrzeć na te paluszki. Co oni robią? Konkurencja wobec Chin to już nawet zwykła roztropność, że nie kupujemy jajek u jednej gospodyni, tylko u dwóch po trochu. Czyli koszule i trykoty zamawiamy no trochę w Chinach, bo się w Polsce znowu nie robi, ale już drugie trochę z Indii bierzmy. Bardzo ważna wizyta i nikt Tuskowi nie podpowiedział, że powinien na lotnisku być i grabę wyciągać, bo to jest ważny partner w dodatku niekomunistyczny. W Chinach nie promuje się singli, tylko rodzinę. W Chinach kluczowa jest, w Indiach jest kluczowa rodzina.
W Indiach.
W Chinach nie ma religii żadnej w ogóle, tylko jest cesarz, jest niszczenie rodziny i masz no, komunistyczne Chiny, obrzydliwy kraj, omawiany wiele razy. Indie są trochę innym krajem i trochę mniej niebezpiecznym dla Polski, zarówno gospodarczo, jak i w takich zakresach, że Chiny nie będą wymagały od nas, żebyśmy przeczyli rodzinie, bo sami cenią sobie rodzinę. To szybciej się z nimi dogadamy, pomimo że oni mają religię nie naszą. Ale mają jakąś.
To prawda i to zdecydowanie niezrozumiały krok. Może jeszcze rząd jakiś komunikat wyda, bo to tłumaczenie do mnie też absolutnie nie trafia. Zresztą no, część świata takiego, część analityków wypowiedziała się, że jest to no, po prostu taki krok, który godzi w interesy Polski i gospodarcze, no i też w kwestii bezpieczeństwa.
No ale może na tym polega rząd Tuska, żeby godzić w interesy polskie. Nawet w takich drobnych rzeczach, że nie przyjdzie na lotnisko, bo mamy godzić w interesy polskie. No. Może to jest partia dziadków z Wehrmachtu.
19:01, to było studio Dziki Zachód. Bardzo serdecznie dziękuję. Za tydzień już redaktor Krzysztof Skowroński. Ja już życzę panu spokojnego dnia chyba.
A kto go tam wie, rozleniwi się na wakacjach i znowu my będziemy. Dziękuję bardzo. Jaśmina Nowak po tamtej stronie, a tu WC.
Studio Dziki Zachód.
Proszę pana, a co pan pokazuje w czasie audycji bez tekstu? No pokazuję różne rzeczy, z których korzystam. Na przykład matero i rureczkę pokazuję i termos pokazuję, a do tego yerbę, którą piję. Nie, dzisiaj nie tę, bo już i tak jestem rozogniony. Dzisiaj tę.
To teraz jeszcze chwileczka po radiu. Tematy, które nie weszły do Radia Wnet, a pomyślałem, że szkoda, że nie weszły. Pierwszy list jest taki zaczepny trochę. Jest mi ktoś w stanie racjonalnie wytłumaczyć, pisze finansowy umysł, jak to jest, że w Rzymie opłaca się serwować kawę za 1,5 euro, a w Polsce, w Krakowie za kawę zapłacić trzeba minimum 15 zł? Panie finansowy umysł, trzeba było w tej samej walucie podać oba przypadki, czyli 1,5 euro czy 15 zł przeliczyć na te euro. 15 zł tam po 5 to 3 euro powiedzmy. No więc tak, jest mi ktoś w stanie racjonalnie wytłumaczyć, jak to jest, że w Rzymie opłaca się serwować kawę w Rzymie za 1,5 euro, a w Polsce dwa razy drożej w Krakowie? Pytam poważnie. U nas są droższe czynsze, koszty pracownicze, droższe ziarna kawy, prąd, inne? Odpowiedź na wszystkie pańskie pytania jest tak. Tak! U nas są droższe czynsze, koszty pracownicze, droższe ziarna kawy, wiem, bo kupuję kawę do mojego sklepu, droższy prąd. Podobno nie. Podobno tam dwa kraje są takie, Irlandia i Włochy, gdzie jest prąd troszkę droższy niż w Polsce teraz. Ale już zanim to przeczytałem, to już się zmieniło. Tak, generalnie, proszę pana, tak, wszystko u nas jest droższe i dlatego kawa też musi być droższa. Atak Hezbollahu na Izrael, rakiety i 200 dronów. Hezbollah zapowiada, że to pierwszy atak i będą kolejne. W Izraelu ogłoszono stan wyjątkowy. Pytam, skąd oni mają, nielegalna organizacja terrorystyczna Hezbollah, skąd oni mają te wszystkie drony i rakiety? Gdzie to kupują, dostają, skąd to mają? Trzeba wykryć, skąd to mają, bo jak się zakręci ten kurek, to nie będą mieli. I nie chodzi o Izrael, tylko ogólnie o wojnę na Bliskim Wschodzie. Nieważne kto z kim walczy, czy Liban z Syrią, czy Jordania z kimś tam, jakby Izrael wyjąć z tego równania. To nadal nam się nie podoba wojna jako zjawisko oraz wojna na Bliskim Wschodzie, w pobliżu tych szlaków komunikacyjnych, kanału Sueskiego i tak dalej. Nie chcemy tam mieć wojny. W związku z tym, kto nielegalnej organizacji terrorystycznej dostarcza rakiety i drony? No wiemy kto. Iran. No to, przepraszam, co robi polski premier w tej sprawie, cała Unia Europejska co robi? Krytykuje Trumpa za to, że on przykręcał śrubek Iranowi, a teraz Iran sobie hula i sankcje są zdejmowane kolejne, bo przecież ten biedny Iran musi jakoś oddychać. Nie. Ma się udusić.
Wzrosły ceny materiałów i podręczników szkolnych o 6%, plecaków o 18%, no jak jest inflacja 37%, no to tam różne elementy, które się kupuje, wzrosły. W zasadzie chyba wszystkie muszą wzrosnąć, skoro inflacja jest 37%. I teraz niektórzy nauczyciele zalecają kupowanie nowych podręczników, bo w używanych są notatki poprzednich uczniów. To po pierwsze, drodzy nauczyciele, kto pozwala dzieciom robić notatki w książkach? Dlaczego produkuje się książki takie, w których dzieci robią notatki, bo tam jest odpowiedź na pytanie i są kreseczki. Widziałem u chrześniaków moich te podręczniki i tam trzeba długopisem coś wpisać. To jest błąd. Podręcznik powinien być podręcznikiem wielokrotnego użytku przez 10 lat, szyty grzbiet, twarde okładki i sprzedajemy następnemu uczniowi w ramach targowiska w szkole. Pod koniec roku zawsze było, jak ja byłem w szkole, kupowało się używane podręczniki od innych uczniów. Po książkach nie wolno mazać, powinna być taka reguła. I nie powinny istnieć podręczniki, które zachęcają do mazania, bo tam odpowiedzi masz wpisać w środku w książce. Zeszyt jest od tego. Wtedy byłoby taniej ogólnie. Tusk. 100 konkretów okazało się pewną przenośnią. O tym trochę w Radiu Wnet żeśmy powiedzieli, to już się nie będę rozwodził, ale człowieku wyborco Tuska, weź se to przeczytaj, bo on mnie niczego nie obiecywał. Mnie cokolwiek by mówił, to nie interesuje, co on mówi. Ja na niego nie zagłosuję, nawet jakby mi obiecał nie wiem co. Natomiast tobie, zwolenniku Tuska, Tusk obiecał 100 konkretów i teraz ci mówi, no to się okazało pewną przenośnią. Ciebie, wyborco Tuska, zrobił w balona, w bambuko. Ciebie zrobił. Głosowałeś na niego? Obiecywał ci 100 konkretów? Uwierzyłeś? A może też jesteś cynikiem, który tylko się cieszył z tego, że on obiecuje, obiecuje, niech obiecuje. Niech coś gada takiego. Durnie zagłosują. Minister edukacji Nowacka odrzuca edukację patriotyczną. To mnie w ogóle nie dziwi. Od września wprowadza nowy przedmiot, edukacja zdrowotna, gdzie zgodnie z Międzynarodową Agencją Zdrowia promuje się seksualność. Przeciw wystąpiło 60 organizacji społecznych i co? I jajco. Do jakiego wniosku nas to prowadzi? Że mamy do czynienia z systemem autorytarnym. Dyktatura tak działa. 60 organizacji społecznych protestuje, Nowacka robi swoje, bo za nią jakieś karabiny stoją. No, tak wygląda system autorytarny, a następny krok to jest dyktatura wprost. Premier Indii w Kijowie. Żeleński mówił mu o rozpoczęciu rozmów pokojowych z udziałem Kataru, Arabii Saudyjskiej i Szwajcarii. Ja pytam, co się stało z tymi rozmowami, które Boris Johnson odwołał. Nie ma mowy o żadnych ustępstwach terytorialnych i przestrzegł Żeleński przed handlem ropą z Rosją, bo zyski Rosji idą na wojnę z Ukrainą.
Co premier Indii robił w Kijowie i czemu teraz zaczynają się rozmowy pokojowe z udziałem Kataru, Arabii Saudyjskiej i Szwajcarii? Poprzednie były niedobre. Dlaczego były niedobre? Co się zmieniło? Ja nie znam odpowiedzi na te pytania, tylko je sobie stawiam ciągle i szukam odpowiedzi. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.